Siemanko, tu Rolnik Nieprofesjonalny. Dzisiaj druga ostatnia dawka azotu w rzepaku. Jesteśmy już po ASL-u, tak jak wspominałem w jednym z ostatnich filmów. No ogólnie, jeśli chodzi o ostatnią intensywność prac, to jest niezły zapierdaling. Tutaj mamy dość wysoki stan chorobowy w domu, jeśli można tak to nazwać. Też jakieś wyjazdy, wyjaździki. To, tamto, sram, to i owam, to się tego dość dużo zbiera. I tak naprawdę czas mi tak spieprza, że tutaj nie ma co w ogóle mówić o jakimś wolnym czasie. No trochę się dzieje, ale trzeba się cieszyć, że się dzieje, o, powiem tak. Też byliśmy tutaj z Kulą na spotkaniu ostatnio w mojej szkole byłej, w Technikum Agrobiznesu w Tucholi. Spotkanie z uczniami. Fajnie to przebiegło, miałem nadzieję, że uda nam się coś nagrać, ale niestety no, czas na to nie pozwolił. Już miałem spotkanie z przedstawicielem tego dnia jeszcze odnośnie drugiej części modernizacji maszyn i tak naprawdę to wszystko gdzieś tam bardzo szybko przebiegło, ale spokojnie będzie jeszcze okazja w marcu, żeby wspólnie coś nagrać po 20. Bo będziemy się widzieć też, no można powiedzieć, w sprawach zawodowych, jeśli to tak można nazwać, ale też na polu prywatnym. I no mam nadzieję, że tutaj coś się nam uda, że tak powiem, wspólnie stworzyć, ale no widać, ile ten czas tutaj, ile ten YouTube trochę tego czasu nam zabiera, te wszystkie kanały, no ale nie ma tutaj co narzekać. Ogólnie wczoraj jeszcze woziłem też, robiliśmy utwardzanie drogi u jednego pana, więc też trochę tego czasu uciekło i gdzieś to wszystko, że tak powiem, umyka między palcami, ale no jak to mówią, u rolników samo wszystko rośnie, posieją i tylko leżą, czekają za zbiorami, wsadzą świniaki do chlewa i to wszystko tylko czekać za przelewem. No, wszyscy dobrze wiedzą, że tak nie jest. Jeśli chodzi o rzepak, teraz jesteśmy, słuchajcie, na Trezorze, na Dekalbie. Tutaj też nagrywałem tą właśnie rozlewanie ASL-u. I no już widzicie, no minęło kilka dni, a już to pole robi się o wiele bardziej zielone. Potem pojadę na Iołę, tam dokładniej opowiem <clears throat> co, ile, jak i dlaczego. Mamy dzisiaj 7 marca i tak naprawdę kończę nawożenie, ale o swoich pobudkach to w dalszej części filmu. Za chwilę też wam pokażę właśnie tą różnicę między tym dekalbem a tą mieszanką odmian. Tam z tyłu zresztą mam nadzieję, że będzie widać. Na połowie tej górki tak naprawdę do połowy jest dekalb, a po lewej stronie jest ta mieszanka odmian i jest o wiele bardziej zielono już na polu. Więc no jakieś różnice już są, ale to jeszcze chwilutka, momencik i zaraz wam pokażę. I po lewej tak do tej ścieżki mamy właśnie tą mieszankę, a po prawej stronie mamy dekalba. No tutaj nie ma co mówić, czy to gorzej będzie, czy będzie lepiej. No też trafiło to wszystko na takie ekstremalne warunki w ubiegłym roku. Mówię, tutaj po tym Łubinie no, była straszna pustynia, straszna Sahara. Może troszkę lepszy wigor właśnie tej mieszanki był na jesieni, ale to się wszystko tak naprawdę dopiero okaże latem podczas zbiorów. Teraz jesteśmy na czystym trezorze. Tutaj malutka działeczka 0,8 hektara. Jeszcze trezor jest na Wełpinie, na tej działce słupiastej, kanciastej takiej. Jeśli chodzi o wygląd zewnętrzny z góry, tutaj, no jak widzicie, no dość dużo zielonego też jeszcze jest. Na tamtym polu, tak jak wspomniałem prędzej, liście praktycznie wszystkie stracił. Już teraz no, na 99% wiem, że jest to spowodowane wystąpieniem mszycy w listopadzie, ponieważ tam od drogi widać, że całkowicie te liście wszystkie spadły, ale jak wjechałem z ASL-em, okazało się, że właśnie koło drogi, koło skrajów, tam te rzepaki straciły liście, a już dalej w głąb pola tych liści było coraz, coraz więcej. Widać, że były takie właśnie powcinane, ale tam mówię, to jest no, trudno nagrywać, bo cały czas się kręci, cały czas się wyłącza sekcję i jest tam cokolwiek trudno pokazać. Troszkę widać, że tutaj na tej działce ASL-em przypaliłem liście. Nie ukrywam, akurat tutaj już było pryskane ASL-em pod sam wieczór, były liście mokre i tutaj niestety, ale gdzieniegdzie właśnie te liście głównie, które i tak no praktycznie za chwilę byłyby odrzucone, które leżały już na ziemi, dostały najmocniej. Ale jeśli chodzi o samą kondycję rzepaku, pokażę wam porównanie trzech odmian Iowy, Trezora i tej dekalbowskiej, którą sobie przypomniałem, sprawdziłem numer, ale znowu nie pamiętam, mówię, numerowanie odmian to jest zawsze taka trochę kula u nogi.
No jest trudno zapamiętać tę odmianę. I zobaczcie tutaj, tak jak wspomniałem w filmie z wapnowania, mimo że jest to działka przy jeziorze, niestety, ale te sarny też tutaj gdzieś sobie przychodzą i żerują, ale no nie są to takie straty jak przy działkach typowo leśnych, ale no jest to <laughs> taki kolejny argument, no jak tutaj niektórzy nie mają na takich terenach pól, no to nie wiedzą tak do końca, z czym to się sarny je. No i tutaj, tak już wspomniałem, prędzej działka będzie wydzielona. Osoba, od której dzierżawimy, tutaj wydzieliła działki, więc kawałeczek nam tutaj odejdzie. I mówię, zostanie 0,8. Chyba nie robiłem nawet filmu z tej działki nigdy, więc poznajecie kolejną działkę. Tych działek do poznania jeszcze macie dość dużo. I widzimy się tak naprawdę na Ajole. Na Ajole. Iowa. Ajole. Ajole. Tutaj mamy teraz trzy odmiany rzepaku. SY Iowa, Trezor i jedna z odmian Dekalbu. Tutaj no ewidentnie ta trzecia odmiana jest w tym momencie najsłabsza, ale trafiła, mówię, ona tutaj na stanowisko, które no nie jest korzystne, powiem tak. Bardzo zróżnicowane i było najbardziej wyschnięte, jeśli chodzi o jesień. Tutaj Iowa, tak jak ostatnio wam też pokazywałem, bardzo dużo tych korzeni takich bocznych, przybyszowych. Tutaj no bardziej wyraźnie zaznaczony ten korzeń główny w Trezorze, ale tak naprawdę tutaj byłoby trzeba powyrywać kilkanaście roślin, a kilka tak sobie wyrywałem i tak naprawdę te dwie rośliny tutaj ewidentnie na pierwszym miejscu, no tutaj można powiedzieć, że drugie. Za chwilę tutaj, no co to też było, można jeszcze porównać, no za chwilę też zobaczycie, że jeśli chodzi o Jołę, jest o wiele bardziej zielono na polu. Tutaj ona ma bardziej tych bocznych rozgałęzień, jakby troszkę bardziej nasadzone do góry, tutaj bardziej po bokach. Zobaczymy, jak to wszystko będzie plonowało. Tutaj dla przypomnienia Iowa też ma gen odporności na fomę, więc tutaj jest jakiś plus, jeżeli chodzi o Trezora. On jest trochę mniej odporny, ale zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie w praktyce. I to co najważniejsze, czyli korzeń. Korzeń tutaj jest zdrowy. Widać, że akurat w tym przypadku tej rośliny tutaj po lewej stronie jest stożek wzrostu trochę bardziej wyniesiony. Ale to wszystko zależy od tego tak naprawdę, jak ta roślina gdzie tam rosła, jakie tam były opryski, w jakim momencie była wstrzelona. Jeśli chodzi o bor, no tutaj delikatnie widać, że troszkę zabrakło, ale jak na tak grube korzenie tutaj nie ma co się w ogóle... Znaczy się, można by było powalczyć o to, żeby tego tutaj nie było, tak naprawdę to pewnie zabrakło kilku gram.
Jednak na takie przyrosty jesienne tutaj jest naprawdę dobrze. No ten mały to już tam jest w ogóle zrośnięty, tam żadnego niedoboru nie było, ale tutaj no jest ok, myślę, że jest ok, będzie o co walczyć. Jednak no wszystko tutaj zależy od pogody. My możemy działać, ale co nam pogoda przyniesie, tego nie wie nikt. Jesteśmy teraz na rzepaku SY Iowa. Tutaj jest to pole, które już, no jak w filmie z lustracji powiedziałem, ma najwięcej zielonych liści. No i widać ewidentnie, że on bardzo szybko już rusza. Dostał w pierwszej dawce 40 kg czystego azotu z ASL-u. Teraz jedziemy z RSM-em. Będzie to 120 kg w czystym i tak naprawdę całe nawożenie azotowe rzepaku w tym roku jest zamknięte. Zazwyczaj było robione to w ten sposób, że dzieliliśmy nawożenie azotowe na dwa razy. Drugie nawożenie zazwyczaj szło około połowy marca, no pięknie po sarenkach, około połowy marca. Jednak no w tym roku z tego powodu, że nie ma wody, tutaj z zapowiadanych 20 litrów spadło tylko i wyłącznie 4. Tak naprawdę trochę strach czekać za tym, czy ta woda będzie, czy nie będzie. A tutaj stosując RSM, no mamy połowę, RSM 32, mamy połowę tej formy amidowej, czyli z mocznika, wolno działająca, ona teraz nie będzie działała od razu. Więc tak naprawdę z tych 120 zapodawanych teraz 60 będzie działało szybciej, 60 będzie działało później. Mamy zastosowany w ubiegłym roku obornik, z tego też tutaj sobie jeszcze rzepak będzie ciągnął, więc tak naprawdę to 160 kg łącznie z ASL-em jest wystarczające i na większości działek właśnie tak będzie robione, że 160 i to jest maks. Z tego też powodu, że tutaj, jak akurat na tym polu, tutaj można liczyć na jakieś większe plony. Jeśli chodzi o pozostałe działki, tam może być różnie, jeżeli uda się zebrać 4, 4,5 tony, to naprawdę będzie super wynik, ale no tutaj o wynikach plonowania można dopiero mówić w zbiorniku, jak już będzie skoszone, a nie w marcu. I tutaj <laughs> bardzo często śmieszą mnie, no są wręcz, szczerze mówiąc, te prognozy są wręcz żałosne czasami. Więcej zasiano rzepaku, będzie niższa cena. Tak naprawdę, albo dobre przezimowanie, będą wysokie plony. I to jest takie nakręcanie się tylko i wyłącznie, żeby gdzieś tam może podwyższyć cenę, może obniżyć cenę. A co to będzie z plonami i z cenami, tak naprawdę okaże się dopiero później.
Co do nawożenia, co do kolejnych zabiegów tutaj w rzepaku, to będę na pewno stosował, tak jak już mówiłem, graminicyd. Jeśli mi się uda, to nawet jutro, bo potem znowu nie ma być pogody, czy się w sensie dobrze, że tej pogody nie ma być, bo coś tam zapowiadałem znowu parę kropel deszczu, ale no ten graminicyd musi być zrobiony, bo jeżeli będzie tak naprawdę za tydzień tutaj całe pole może być już pokryte liśćmi. Ta rozeta, mówię, bardzo szybko się odbudowuje, widać już pąki kwiatowe, więc no to wegetacja galopuje, tak jak tutaj rozmawialiśmy z panią Gosią z Jawalu. W ubiegłym roku, praktycznie miesiąc później były sprzedawane jakieś środki na rzepak, a w tym roku czy graminicydy, czy niektórzy robią T0. Tutaj no jest ten rok dziwny, ale myślę, że tutaj nic nie będzie przyspieszało, to powoli po prostu będzie gdzieś tam sobie wegetowało, rosło powolutku i te żniwa, czy te okres kwitnienia, to wszystko będzie mniej więcej w tym samym normalnym czasie. Oczywiście no może się tam przesunąć, to przykładów daleko nie trzeba szukać, ubiegły rok, ale no nie będzie czegoś takiego, że dajmy na to, ktoś tam będzie kosił rzepak na początku czerwca, no nie bądźmy aż tacy, ale na pewno się takie głosy znajdą, że jak teraz druga dawka azotu, to już pewnie kombajn szykowany. Ale no tutaj, jak już też mówiłem, 5-6 tygodni przed kwitnieniem ten azot musi być podany. Więc no miejmy nadzieję, że tutaj nic nie... pogoda już tam nie spoda figla. A tak dla przypomnienia, na tej działce tutaj są rzepaki wysiane, ten rzepak jest wysiany, ta joła jest wysiana w czterech różnych rozstawach. Tutaj jedziemy akurat dwa lejki siane, dwa niesiane. O, to jest piękne, piękne prezenty po zwierzętach. Całe szczęście, no to tylko liście poobgryzały w tym roku. Tutaj mamy siane właśnie dwa lejki sieją, dwa nie sieją, czyli dwa rzędy są w rozstawie 12 cm, potem mamy 36 cm przerwy. Zaraz za tym siane jest w rozstawie 36 cm, następnie 12 i 24. Zobaczymy, jak tutaj będzie, czy będzie różnica w plonowaniu, czy nie będzie. Akurat ten rzepak tutaj będzie z tych poletek ważony. No i tak naprawdę na dzisiaj wszystko.